Cześć kochani, więc dzisiaj przychodzę do Was troszeczkę innym filmikiem. Dużo z Was było ciekawych, jak wygląda moja praca w Bershce, a więc dużo mogę Wam opowiedzieć, jak to wszystko wygląda od środka. Od razu chciałam tylko zaznaczyć, że każdy sklep jest inny. U nas wygląda wszystko całkowicie może inaczej niż w sklepie, w którym może Wy pracujecie, czy ktoś z Waszych znajomych. Także pamiętajcie, sklep może być z tej samej firmy, ale ogólnie zarządzanie i ogólnie menedżerstwo może wyglądać troszeczkę inaczej. Wszystko zależy od wielkości sklepów, od miejsca, gdzie sklep się znajduje. Także pamiętajcie, że może wszystko wyglądać troszeczkę u mnie inaczej. Ja pracuję w Bershce, która znajduje się w centrum handlowym, w centrum Cork. Ogólnie to jest jedyna Bershka, jaka znajduje się w Cork, tak samo jak w miejscach naokoło Corku, w tym dużym regionie, tak zwanym Munster, to jest jedyna Bershka. Inne sklepy znajdują się dopiero w Dublinie, także z dużo różnych miast mamy klientów, którzy specjalnie przyjeżdżają, aby być w tym sklepie. Tak samo Stradivarius czy Zara. Jest nas troszeczkę mniej, jeżeli chodzi o pracowników i wszystko jest bardziej takie rodzinne, można powiedzieć, i jesteśmy tak troszeczkę odizolowani od reszty. Rzadziej przyjeżdżają do nas szefowie z góry, rzadziej przyjeżdżają osoby z głównego ofisu, biura, które znajduje się właśnie w Dublinie, także my jesteśmy troszeczkę odizolowani od reszty, także my musimy być troszeczkę bardziej samodzielni, ale nie widzę w tym problemu. Nasza cała drużyna w sklepie to jest około 20 osób, więc nie jest nas aż tak dużo. Więc zaczynając może od zatrudnienia, jak to wygląda u nas. Ja osobiście przyniosłam CV, tak jakby menadżerowie, którzy wtedy byli w sklepie, widzieli, jak wyglądam, widzieli, jaką mam postawę do pracy, bo to u nas jest bardzo ważne. Czasami nie jest najważniejsze właśnie doświadczenie, tylko sposób bycia, jaką jesteś osobą, czy jesteś zmotywowana do pracy, czy dogadujesz się z ludźmi, bo wiadomo, to jest praca z klientami, trzeba umieć rozmawiać z ludźmi. I oczywiście nie mówię, że osoba, która jest bardziej nieśmiała, nie nadawałaby się do tej pracy, bo wręcz przeciwnie, ta praca naprawdę dużo uczy. Ale nie o tym, więc jeżeli chodzi o zatrudnienie, to ja osobiście przyniosłam CV, co jest moim zdaniem najlepszym sposobem, aby dostać pracę tego typu. Większość sklepów tego typu ogłasza różne pozycje, które są wolne w danym momencie na internecie. Właśnie przez internet przyjmują zgłoszenia, ale to jest szczególnie do tych większych sklepów, czy na posady typu jakieś menadżerskie. My najczęściej właśnie, tak jak już mówiłam, przyjmujemy osoby poprzez CV, które było dostarczone do ręki. Większość osób, które u mnie w tym momencie pracuje i ma stały kontrakt, to były osoby właśnie, które podeszły, podały CV i te osoby po prostu w jakiś sposób się spodobały. Ich właśnie motywacja, sposób mowy. Ogólnie u nas wygląda to tak, że większość zatrudnień jest podczas okresu świątecznego, podczas wakacji, gdzie będą właśnie wyprzedaże. Także wtedy, kiedy mamy największy ruch, największe zapotrzebowanie, wtedy zazwyczaj zatrudniamy osoby na pół etatu, czasami na pełny etat. Ja byłam akurat zatrudniona na 30 godzin, to jest najwięcej godzin, ile może mieć sales assistant, czyli osoba, która pracuje po prostu na sklepie albo na kasie.
Najniższe tak jakby stanowisko u nas w sklepie, także 30 godzin to jest taki maks. 37,5 godzin to już jest bardziej dla osób, które są jakimiś menadżerami, które mają wyższą posadę, albo po prostu mają więcej obowiązków. Czasem są wyjątki, teraz już rzadziej, bo zmieniają co chwilę właśnie osoby, które są w głównym biurze, także zarządzanie troszeczkę bardziej idzie do przodu i mniej robimy takich błędów, że zatrudniamy osoby, których na przykład nie potrzebujemy w danym momencie, tak aby też nie marnować godzin. A co mam na myśli, jeżeli chodzi o marnowanie godzin, to to, że co miesiąc ustalają nam godziny, jakie możemy wykorzystać i w tych godzinach musimy się zmieścić, jeżeli chodzi o pracowników, czyli jeżeli mamy za dużo pracowników, a mniej godzin do wykorzystania, wtedy osoby zazwyczaj jadą na wakacje, mają urlop, tak aby po prostu te godziny wykorzystać tak, jak powinniśmy. Często jest tak, że osoby, które są zatrudnione właśnie na te okresy świąteczne, czy przed właśnie wyprzedażowe, mają przedłużony kontrakt albo o kilka miesięcy, zazwyczaj jest to miesiąc, dwa, tak aby może jeszcze bardziej troszeczkę ich podszkolić, a czasami dostają po prostu kontrakt permanentny, czyli normalnie są zatrudniani na stałe. W moim przypadku właśnie tak było, byłam zatrudniona w okresie świątecznym, znaczy przedświątecznym, bo ja pracuję właśnie w firmie od września 2018 roku, dlatego mogę dużo właśnie na ten temat tej pracy powiedzieć. Bo zazwyczaj te kontrakty na początku trwają pół roku, czyli 6 miesięcy. Później właśnie decydujemy zaraz przed końcem kontraktu, czy tą osobę zostawiamy, czy przedłużamy jej kontrakt, czy kontrakt będzie już zakończony, czy może dajemy im jeszcze tą szansę na miesiąc, dwa, aby lekko się troszeczkę podszkolić. Ja na szczęście dostałam ten właśnie pełny kontrakt i jakiś czas później dostałam propozycję, aby zostać menadżerką działu damskiego, czyli Ladies Responsible. I jest to po prostu rola, w której mam więcej godzin, muszę zamykać, otwierać sklep i robić dużo różnych obowiązków, które się wiążą z menadżerstwem. Nie jestem tą menadżerką najwyżej, zawsze mam do kogo się zgłaszać, także nie mam tej największej odpowiedzialności, co jest super, ale jednak jest trochę praca inna, też jest papierkowej dużo roboty. Lubię właśnie ten taki balans pomiędzy takim bieganiem po sklepie i układaniem wszystkiego, robieniem wszystkiego, ale też uwielbiam papierkową robotę czy na komputerze, więc jak najbardziej takie stanowisko w tym momencie dla mnie jest idealne. Cały czas mam wrażenie, że światło jest jakieś... Już jest prawie ciemno na dworze, więc może dlatego i mi ten ring light jakoś nie pasuje. Praca w drużynie tak samo jest bardzo u nas ważna, także najlepiej jak jesteś osobą, która potrafi pracować z ludźmi, nie tylko klientami, bo też współpracownikami. Praca wtedy całkowicie inaczej wygląda. U nas CV jest zachowane przez 6 miesięcy, jest posortowane na miesiące, także w razie W, żeby nie było takiej wtopy, że dzwonimy do kogoś po ponad pół roku albo po, nie wiem, 4 miesiącach. Hej, przyjdź na wywiad w sprawie pracy, bo to też jest nie bardzo nieprofesjonalne. Więc zazwyczaj jak już jest takie zapotrzebowanie, to sprawdzamy te CV wszystkie, które nam się najbardziej podobało w tym takim najbliższym czasie. Wtedy jest telefon właśnie o wywiad. Zapraszamy tę osobę do sklepu. Główna menadżerka robi wywiad w sprawie tej pracy I zadaje różne pytania i to nie są tylko pytania takie, które są już przygotowane. Czasami po prostu jest to zwykła rozmowa twarzą w twarz. Staramy się nie zapisywać wszystkiego od razu, tak aby ta rozmowa fajnie szła, żeby to było takie bardziej naturalne i mniej stresujące dla obu stron. Ja osobiście robiłam chyba 2 albo 3 wywiady z kimś i wydaje mi się, że to było całkiem spoko doświadczenie. Akurat moja główna menadżerka nie mogła tego zrobić i ja byłam poproszona na zastępstwo. Było oczywiście to bardzo stresujące, szczególnie pierwszy raz jak to robiłam, ale ta rozmowa jakoś później się klei i idzie, także po wywiadzie jakoś chyba do 48 godzin, jak się nie mylę, musimy zadzwonić do tej osoby i powiedzieć, czy właśnie dostali tą pracę, czy nie. Także to jest bardzo ważne, że musimy informować, jeżeli ktoś też nie dostał pracy, tak aby po prostu na marne nie czekał z nadzieją. Jest to ciężkie, musiałam takie telefony też robić, właśnie dzwonić do osób, które dostały pracę, które nie dostały. No ale jest ciężkie, ale trzeba to zrobić. Początek pracy zaczyna się zawsze od poniedziałku i zawsze są to tylko 4 godziny. Pierwszy dzień to są 4 godziny, tak aby komuś po prostu głowa nie eksplodowała od tej wszystkich informacji, które musimy w tą osobę wcisnąć, <laughs> bo jest tego naprawdę dużo. Dużo jest do nauczenia na początku, ale to wszystko z czasem jakoś idzie, także nie ma czego się bać. To nie jest praca, w której naprawdę wszystko jest mega skomplikowane, to wszystko jest zrobione tak, aby było jak najłatwiej dla nas. Kolory, jakość ubrania, rodzaj ubrania, wszystko ma swój numer, także trzeba do tego po prostu się przyzwyczaić, także w pierwsze dni jest troszeczkę ciężko, jeżeli chodzi o zapamiętanie tego wszystkiego, ale dostaje się taką małą książeczkę, która ma tak jakby ściągi na każdy temat i tego można się w domu po prostu nauczyć, poczytać i od razu to wejdzie wszystko w głowę. Następnie wypłaty, co oczywiście Was najbardziej interesuje. Więc wypłata jest miesięczna. Jest to tak samo jak w Polsce, Wy jesteście przyzwyczajeni do miesięcznej wypłaty. W Irlandii miesięczna wypłata jest mniej popularna niż tygodniowa, także było mi ciężko się na początku przyzwyczaić. W każdy miesiąc, powiedzmy w marzec, mamy zapłacone za godziny, które były w marcu. Od razu z góry jest zapłacone za całe godziny, które mamy w kontrakcie, czyli powiedzmy ja mam te 37,5 godzin na tydzień, to będę miała to razy 4 już zapłacone w marcu. Jeżeli powiedzmy zachoruję i nie jestem w pracy w jeden dzień czy 2 dni, to te godziny dopiero będą odjęte w kwietniu. Tak, aby po prostu wszystko miało swój balans, aby nie było żadnych pomyłek, więc dopiero w kwietniu tak jakby jest te wyrównanie. I tak samo jeżeli chodzi o nadgodziny, jeżeli jestem 2 godziny dłużej w pracy w ostatni dzień marca, czyli już dzień, który był mi zapłacony, te 2 godziny będą dodawane do wypłaty w kwietniu. Dodatkowo do wypłaty dochodzi tak zwany commission. Commission to jest po prostu zapłata za sprzedaż, czyli jakiś tam procent ze sprzedaży dostaje każdy z nas i to tylko jest zależne od tego, od stanowiska, bo menadżerzy dostają więcej, W zależności od tego, czy jesteśmy w ten dzień, w którym na przykład dużo zarobił sklep, od tego, ile zarobił sklep, od czasu, kiedy to jest. Bo wiadomo, jeżeli jesteśmy w okresie świątecznym, to sumy mogą być większe, jeżeli sklep więcej zarabia. Także to jest wszystko różne w każdym miesiącu. I to tak samo jest płacone miesiąc później, czyli za marzec mamy płacone w kwietniu. Firma jest na tyle dobra, że płaci też podwójną niedzielę, czego nie musi robić. Nie ma takiego prawa w Irlandii, że musi firma płacić podwójną wypłatę za niedzielę. Nasza firma taka jest, że właśnie to jest taki dodatek dla pracowników, czyli jak idę do pracy w niedzielę i mam powiedzmy te 7,5 godzin, to mam płacone za ten dzień podwójnie. I tak samo jest to płacone dopiero w kwietniu. Wszystko ogólnie moim zdaniem jest tak, jak powinno być, także nic skomplikowanego z tym się nie wiąże. Jeśli chodzi o to, ile zarabiam, bo to na pewno Was bardzo, bardzo interesowało. Oczywiście nie powiem Wam dokładnych sum, bo to jest moja prywatna sprawa. Tak czy siak jedyne, co mogę powiedzieć, że wiadomo, w takich firmach nie zarabia się Bóg wie ile, to nie jest jakaś filozofia pracować w takim sklepie, ale zależność zawsze jest od tego, jakie mamy stanowisko, ile mamy godzin, ile podatku płacimy, bo wiadomo, studenci płacą troszeczkę inny podatek niż osoby po prostu, które się nie uczą w tym czasie. Mogę powiedzieć tyle, że za godziny nie jest to ogromna suma, ale te dodatki dużo dają, naprawdę dużo zmieniają te dodatki podczas gdy to są miesięczne wypłaty, to też widzimy większą różnicę. Jeżeli powiedzmy jest miesiąc świąteczny, miesiąc nieświąteczny, to widzimy tą różnicę. Te niedziele naprawdę dużo dają, bo to tak samo jeżeli mamy 2-3 niedziele w miesiącu, to jest bardzo dużo. Dostać dodatkowe 3 dniówki, jakby nie patrzeć. Grafik tak samo zmienia się cały czas. U nas nie ma takiego czegoś jak w większości sklepów typu Zara, czy sklepów, które mają większą ilość pracowników, że powiedzmy z miesiąc na miesiąc one są takie same. U nas takiego czegoś nie ma przez to, że jest nas mało, jest mało dziewczyn, mamy dużo dziewczyn, które chodzą na studia, więc też musimy troszeczkę patrzeć pod tym kątem, w jakie dni one mogą pracować. Więc u nas cały czas ten grafik się zmienia. Ja oczywiście mam tak, że ja mam więcej tych godzin, także osoby, które są na wyższym stanowisku, tygodnie wyglądają bardzo podobnie, bo i tak prawie cały dzień jesteśmy w pracy. No i menadżerowie, szczególnie jeżeli któryś z nich jest na wakacjach, muszą otwierać sklep i zamykać sklep, więc zazwyczaj ja albo otwieram, albo zamykam. Bardzo rzadko bywało tak, żebym miała jakąś zmianę, która jest w samym środku dnia, co też może się zdarzyć, jeżeli wszyscy menadżerowie są na miejscu, nie są na urlopie, to czasami jest tak, że mamy taką zmianę właśnie w środku dnia, ale zazwyczaj jest otwarcie albo zamknięcie. Więc osoby, które mają 30 godzin, mają zmianę 6-godzinną, osoby, które mają 20, mają 5 albo 4, zależy ile dni mogą w tygodniu pracować, czy ile wymaga firma.
Ja akurat właśnie, jak już mówiłam, mam 37,5 godzin, czyli moja zmiana trwa 7,5. Ja jestem w pracy 8,5, bo godzinę trzeba mieć lunchu, 20 minut przerwy, więc jestem 8,5 godzin w pracy, ale mam te powiedzmy 7,5 płatny. Mundurek też Was bardzo <laughs> interesował. Możecie tutaj zobaczyć, jaki miałam pierwszy mój mundurek i jaki mam teraz. Żaden z nich nie jest urodziwy moim zdaniem, no do pierwszego jakoś szybciej się przyzwyczaiłam. Pierwszy był na początku taki, że jak to założyłam, moja mama się śmiała, że wyglądam jak clown. Albo jestem w piżamie, także był wygodny, to muszę przyznać, był bardzo świąteczny, to też. Ale no niestety mundurki nie są najlepsze, w Stradivariusie mają o wiele ładniejsze i częściej mają je zmieniane. My mamy zmieniane zazwyczaj 2 razy w roku, czyli jeden mamy taki letni, a drugi mamy taki bardziej zimowy. Teraz ten mundurek, który mamy, oczywiście w tym momencie nie muszę go nosić, bo jest kwarantanna, ja tylko robię paczki, nie jestem z klientami, więc nie muszę. Ale tak, menadżerowie też noszą, oprócz głównej menadżerki i menadżerki deputy. Stety, niestety, wiadomo, nie trzeba szykować sobie ciuchów codziennie do pracy swoich i tak dalej, chociaż jednak kupuje się te ciuchy cały czas i chciałoby się je na co dzień ponosić. No nic, no tak wygląda praca i tyle. Jeżeli chodzi o ten mundurek, to normalnie firma zawsze zadaje nam wcześniej pytanie, zanim nam przyśle, jakie mamy rozmiary. Są one do nas wysyłane i nam po prostu je dają. Nie ma czegoś takiego, że musimy za nie płacić, ani nic z tych rzeczy. Kolejna sprawa, zniżki. Ile mamy zniżki? Z tego co kojarzę, to mam 20 albo 25% i ja nigdy nie pamiętam. Jedno albo drugie. Wydaje mi się, że 20. Od każdego zakupu, co nie jest nic moim zdaniem dziwnego. Po prostu jak kupuję jakieś rzeczy, to mam minus 20%. Nawet na tych rzeczach przecenionych, czyli w czasie wyprzedaży bardzo się to opłaca korzystać. Są konsekwencje, jeżeli dziewczyny wysyłają nasz kod i tak dalej. Jest to specjalny kod, na który musimy się zalogować osobiście. Także ogólnie robienie screenshota i wysyłanie koleżankom to jest bardzo zły pomysł, wtedy bardzo może dużo mieć problemów. Więc jeżeli chcecie oczywiście komuś pomóc, żeby mama albo ktoś kupił sobie, no to możecie podejść i tak dalej, ale w tym momencie musi menadżerka podpisać. Czyli nawet jeżeli ja kupuję coś dla siebie, to inna menadżerka musi podpisać specjalny paragon, że jest potwierdzony zakup. Także to też jest moim zdaniem bardzo fair, bo były jakieś podobno oszustwa na ten temat w innych sklepach. Po prostu jest taka zasada sklepu i także mamy właśnie ten zniżki, to i tak powinni wszyscy być wdzięczni, a nie robić problemy.
Zerkam do telefonu, bo mam tutaj zapisane wszystko, co chciałam powiedzieć.
Jeżeli chodzi o obowiązki każdego pracownika i jakich pracowników mamy. Ja tutaj nazwy Wam bardziej powiem po angielsku, ja troszeczkę postaram się je przetłumaczyć, ale sami wiecie, że w Polsce różne nazwy mogą troszeczkę inaczej brzmieć i możecie się troszeczkę ze mnie śmiać, za to przepraszam.
Ale jeżeli chodzi o rodzaj pracowników, mamy na sklepie Sales Assistant, czyli po prostu dziewczyny, które są na kasie, albo dziewczyny, które są na sklepie. To jest najniższa tak jakby pozycja w sklepie. Następnie mamy Head Cashier, czyli osoba, która jest najbardziej odpowiedzialna za kasę i ona praktycznie zawsze jest tylko na kasie. Musi się zajmować papierkową robotą, musi zamawiać pieniążki, abyśmy mieli do wydawania. Po prostu ma najwięcej obowiązków, jeżeli chodzi o kasę i to jest po prostu jej tak zwane terytorium i można powiedzieć, że to jest taki menadżer kasy. Następnie mamy VM, jest to Visual Merchandiser, osoba, która zajmuje się wyglądem sklepu. Ona według zdjęć zazwyczaj musi układać sklep, czyli dostajemy po prostu raz czy dwa razy w tygodniu zdjęcia, na podstawie których musimy zrobić kolekcję, która będzie wtedy na ścianie i na stole i tak dalej. Więc ona nie może zazwyczaj sobie sama zrobić tak, jak chce. Może czasami improwizować, jeżeli nie mamy pewnych ubrań z kolekcji, bo czasami jest tak, że przez to właśnie, że jesteśmy takim trochę oddzielonym sklepem, to dostajemy pewne rzeczy później. Więc moim zdaniem to jest najbardziej stresująca praca, jest najbardziej kontrolowana. A jeżeli przyjeżdża do nas tak jakby VM regionalny, czyli osoba, która ma pod sobą dużo, dużo sklepów i musi ich sprawdzać, ich pracę i tak dalej, ona przychodzi, krytykuje i pomaga też, a zależy, jakiego regionalnego macie oczywiście. U nas akurat nie było nigdy najgorzej. My mamy super VM, jest to moja w sumie najlepsza koleżanka z pracy. Także tak wygląda ta praca. I następnie są Ladies i Men's Responsible, czyli osoby, które są odpowiedzialne za dany dział, czyli dział damski, dział męski. Ja jestem akurat odpowiedzialna właśnie za ten damski i w sumie moje obowiązki u nas troszeczkę się różnią od obowiązków, jakie bym miała w innym sklepie, bo czasami jest w niektórych sklepach tak, że jest tak dużo pracowników, że robią tylko swoje obowiązki z kontraktu. Czyli czasami nawet nie ma głównych menadżerek na dostawach, nie interesują się niczym innym oprócz swoich głównych obowiązków i tyle. To jest zrozumiałe, jak jest właśnie duży team. U nas jest mała drużyna. Każda z nas praktycznie <laughs> robi wszystko, pomagamy sobie bardzo dużo, więc ogólnie takie moje podstawowe obowiązki to oczywiście otworzyć sklep, zamknąć sklep, zawsze musi być menadżer podczas otwierania, zamykania. Pomagam bardzo dużo VM, osobie, która właśnie zajmuje się wyglądem sklepu. Dużo z nią muszę pracować, szczególnie zaraz po dostawie, pomagam jej układać wszystkie rzeczy na sklepie, pomagam jej robić plan. To jest taki obowiązek właśnie osoby, która jest ladies responsible. Muszę sprawdzać dużo danych, jeżeli chodzi o sprzedaż. Muszę wiedzieć, co się sprzedaje, co się nie sprzedaje. Jeżeli coś się nie sprzedaje, muszę spróbować, żeby to się sprzedawało. Może dać w inne miejsce, albo ściągnąć całkowicie ze sklepu. Na koniec, jak zamykam sklep, muszę wysyłać godziny, muszę liczyć kasę z dziewczyną, która jest na kasie w ten dzień. Muszę wysyłać do głównego ofisu wszystko.
wieczorem, ile właśnie zarobiliśmy. Więc tak naprawdę robię praktycznie wszystko, jestem wszędzie i mi to naprawdę bardzo pasuje, że mam taki zarys każdej pracy i muszę robić wszystko dookoła. Mój dzień wtedy jest naprawdę wtedy bardzo <laughs> ruchliwy i przynajmniej leci mi czas bardzo szybko. Także jestem zadowolona z tego stanowiska. Następnie jest deputy i jest general manager, czyli główna menadżerka, która jest tak jakby szefem całego sklepu i pod nią jest dziewczyna, która tak jakby zastępuje szczególnie ją, jeżeli ona jedzie gdzieś na wakacje, jak jej nie ma. I to są takie najbardziej odpowiedzialne dwie osoby, które zajmują się praktycznie wszystkim. Tworzenie grafiku, kontakt z głównym biurem i tak dalej, to one się zajmują praktycznie wszystkim tym najważniejszym. Więc właśnie dlatego mi pasuje te stanowisko, jakie mam, bo właśnie mam te dwie zawsze osoby, do których mogę się zgłosić, jeżeli czegoś nie potrafię, jeżeli potrzebuję jakiejś pomocy, to one zawsze są. One mają już trochę ciężej, bo właśnie one muszą się już zgłaszać wtedy do głównego biura, a to już jest ciężka komunikacja. <laughs> Jesteśmy zbyt daleko, więc czasami dogadać się to jest magia. Nasz sklep też zajmuje się paczkami online, czyli pakujemy rzeczy, które ludzie zamówili, których mamy dużo. Wcześniej był limit, nie można było zamawiać dużo rzeczy naraz. Oczywiście zamówienia nam tylko przychodziły wtedy, kiedy miałyśmy, powiedzmy, zamawiasz koszulkę o rozmiaru S i jest to czarna koszulka. Jeżeli nie mamy przynajmniej trzech tych samych koszulek, to te zamówienie do nas akurat nie powinno przyjść, tylko w Dublinie. Jak już mówiłam, teraz podczas kwarantanny my robimy tylko paczki, wygląda to troszeczkę inaczej, mamy tych paczek naprawdę 100 razy więcej i są wysyłane wszędzie. Także wygląda to inaczej, nie ma limitu. Ostatnio chyba najwięcej, ile widziałam produktów w jednej paczce, było to 22 ubrania. Wcześniej było chyba 6 max albo 7, nie pamiętam dokładnie. Więc tak czy siak te paczki są ogromne. Wcześniej po prostu wyglądało tak, że miałyśmy powiedzmy, nie wiem, 12 paczek, 10 czasami mniej na dzień. To nie było jakoś mega, mega dużo, ale już zaczęliśmy robić te paczki dużo, dużo wcześniej, kilka miesięcy dobrych temu. I to jest taka też odskocznia fajna od sklepu, jeżeli mamy faktycznie większy ruch na tych paczkach, to jedna osoba jest wtedy odpowiedzialna za nie i to jest całkiem spoko właśnie, żeby troszeczkę odejść od tego całego chaosu, który jest na sklepie i posiedzieć sobie właśnie w tym zapleczu i porobić te paczki. I to jest zwyczajne koperty, pakujemy te ubrania do tych kopert, naklejamy specjalne naklejki, które się drukują. Nie ma żadnej filozofii. I listonosz później po prostu te paczki odbiera i tyle. Ok, więc teraz mam pytanka od Was, o które prosiłam na Instagramie już 2 dni temu, bo miałam już ten filmik nagrany, tylko niestety musiałam go usunąć z jednego małego powodu, ale tak czy siak nagrywam to jeszcze raz, więc kciuki w górę za to. Tak czy siak zrobiłam sobie tutaj screenshota Pierwsze pytanie, czy to prawda, że w czasie wyprzedaży przykleja się naklejki z wyższą ceną? Bardzo to pytanie mnie zaciekawiło, bo kiedyś też chciałam znać na nie odpowiedź, jak byłam świadkiem takiego czegoś w innym sklepie, ale muszę z ręką na sercu powiedzieć, że u nas takie coś nie ma miejsca. Jeżeli w Bershce, przynajmniej u nas, ale powinna być ta zasada wszędzie, raczej wygląda to wszędzie tak samo, jeżeli u nas zauważylibyście cenę wyższą od tej, która już była wcześniej i to niby jest na promocji, to znaczy to jest po prostu błąd pracownika. My dostajemy ceny, które mają być na daną promocję czy na daną wyprzedaż z góry, czyli dostajemy mailem listę wszystkich produktów, które mają być w danym momencie na promocji albo na przecenach, bo też jest duża różnica. Promocja to jest procent w Bershce, czyli 40% mniej, 30% mniej, a wyprzedaż to jest po prostu wyprzedaż po danym sezonie, czyli pozbywamy się wszystkich rzeczy, których nie sprzedaliśmy, które zostały po danym sezonie, tak aby spokojnie przejść sobie na nowy sezon z nowymi rzeczami. Więc to jest właśnie różnica pomiędzy promocją a wyprzedażą, taki troszeczkę fakt dla Was. Więc jak już mówiłam, u nas czegoś takiego nie może być. Oni nam wysyłają te ceny, my te ceny drukujemy sami, mamy specjalne takie maszynki, które drukują naklejki i te ceny naklejamy na te produkty, więc jeżeli coś wyszło nie tak, to jest tylko i wyłącznie wina jakiejś pracownicy, która źle wydrukowała naklejki albo nie zauważyła, że na przykład ta rzecz nie powinna być na przecenie i coś tam się źle wydrukowało i tyle. Drugi fakt jest taki, że my dostajemy produkty z Hiszpanii. W Hiszpanii ceny są troszeczkę inne, szczególnie na rzeczy zimowe. Są te ceny mniejsze. My dostajemy czasami właśnie te produkty jeszcze z tymi starymi cenami i musimy odkleić tą górną cenę i wtedy mamy normalną. Więc czasami jest tak, że na przykład któraś z pracownic nie ściągnie te naklejki, ktoś nie zauważy, że ta naklejka została, daje ten produkt na sklep i później jest wielka <laughs> wojna od klientów, czemu ten produkt ma tą cenę, ten ma tą. Także na ten temat na pewno Wam osobny filmik nagram, jakie miałam fajne scenariusze z różnymi klientami. Więc tak to wygląda, więc nie ma czegoś takiego, żeby to było zrobione umyślnie. Tak samo pamiętajcie, że te rzeczy zazwyczaj, które są w promocji, czyli tylko i wyłącznie są na jakiś czas przecenione na mniejszą cenę, wracają do swojej oryginalnej ceny za jakiś czas. Czasami promocja może bardzo długo trwać, tak długo, że w końcu ten produkt będzie na wyprzedaży, więc czasami właśnie te naklejki jest jedna na drugiej, bo później jedna się oderwie i drugą trzeba przykleić. Także też drugi taki fakt dla Was, że właśnie te rzeczy wracają do oryginalnej ceny, że może być po prostu tak, że ktoś pomylił i złą cenę później nakleił tak samo. Kolejne pytanie, czy jest to ciężka praca? Fizycznie czasami tak, oczywiście, że w czasie świątecznym, czyli jak mamy wyprzedaże, jest to fizycznie bardzo wykańczająca praca, ale nie martwcie się, jeżeli jesteście sales assistant, nie jesteście żadną menadżerką, pracujecie tylko 6 godzin, to nie ma co narzekać, to jest tylko wtedy 6 godzin, pół godziny przerwy. Ja nie widzę wtedy problemu. Można się zmęczyć, ale no nie tak, żeby mega narzekać później. No, są gorsze prace.
bardziej fizycznie wymagające czy psychicznie. Każdy jest inny, wiadomo, każdy inaczej odczuwa pewne rzeczy, ale wydaje mi się, że jak mam właśnie to porównanie, jak byłam na tamtym stanowisku, a teraz na tym, to jest różnica ogromna. Jak jestem już teraz na bardziej odpowiedzialnym stanowisku, to fizycznie i psychicznie trochę bardziej się męczę, bo są pewne sytuacje, które są bardziej stresujące i tyle, ale nie ma tragedii naprawdę. Kolejne pytanie, czy żałujesz nieskończenia studii i wykonywania takiej pracy? I nie, tutaj szczerze mogę powiedzieć, że nie żałuję. Kiedyś żałowałam, że studiów nie skończyłam, że nie zmieniłam kierunku, zamiast rezygnować całkowicie, ale jakoś tak w tym momencie jestem szczęśliwa jak jest, lubię swoją pracę, czuję się tam spełniona w tym momencie, stanowisko mi pasuje. Wydaje mi się, że właśnie to, że nie byłam na studiach w Irlandii, jakoś mnie dużo nie ogranicza. Oczywiście, jeżeli chciałabym jakieś mieć stanowisko typu psycholog, lekarz, weterynarz, no nie wiem, jakikolwiek właśnie z takich zawodów, to proste, że studia są niezbędne, ale w tym momencie jestem jedną z menadżerek i tyle, także studia ogólnie nie były jakimś moim nigdy większym marzeniem, nigdy nie wiedziałam, czego chcę w życiu, więc wydaje mi się, że nie zmarnowałam tego czasu i w tym momencie na pewno nie żałuję. To by było na tyle, jeżeli chodzi o te pytania, bo dużo pytań było na temat wypłaty, o czym już opowiadałam. Więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał, dawajcie znać na dole i oczywiście dawajcie kciuki w górę. Jeśli chodzi o serię o mojej pracy, na pewno będzie dłuższa, na pewno nagram więcej filmów. Chciałabym nagrać na temat tego, jak wygląda mój typowy dzień w pracy, jak wyglądają dostawy u nas. Wydaje mi się, że to będzie ciekawy temat. Także dawajcie znać, jeżeli macie też swoje pomysły i prośby. Oczywiście zapraszam na Instagrama, na TikToka. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!